A dzisiaj w końcu dowiesz się, jak zagrać tą słynną piosenkę z TikToka, która tak na marginesie nazywa się Friendships. Aby trafnie ustawić brzmienie do tej piosenki, koniecznie ustaw czystą barwę na swoim wzmacniaczu oraz wybierz gitarę z przystawkami typu single coil. Można również rozłączyć cewki w humbuckerach. Bardzo przydatne będą również takie efekty jak kompresor oraz końska dawka reverbu. A tak przy okazji daj znać w komentarzu, jakie jeszcze inne utwory z TikToka można by było zagrać na gitarze. Dziękuję wszystkim patronom Akademii Gitary, bo to właśnie dzięki waszemu wsparciu mogę robić to, co kocham najbardziej. Ta piosenka to festiwal powtarzalności. Kiedy nauczysz się ogrywać już pierwszy akord, to szybko dotrze do ciebie, że pozostałe ogrywa się niemalże identycznie. Aby sprawnie zagrać ten kawałek, koniecznie zacznij naukę od ułożenia lewej dłoni w tak zwany klasyczny sposób. Zobacz teraz, jak to zrobić.
Aby złapać klasyczną pozycję lewej dłoni, przyłóż kciuk z tyłu gryfu na połowie jego szerokości, a następnie wygnij nadgarstek do przodu i przyłóż palce do strun tak jak na filmie.
Pora złapać pierwszy akord, bemol. Aby go złapać, przyłóż palec wskazujący do drugiego progu struny piątej, następnie palec serdeczny do czwartego progu struny czwartej, a na koniec zeskakujemy dwie struny w dół i przykładamy palec środkowy do trzeciego progu struny drugiej. Tak złapany akord zagramy struna po strunie po kolei jako piąta, czwarta, druga struna, następnie czwarta, druga i musimy na drugiej strunie zamiast trzeciego zagrać teraz drugi próg również środkowym palcem. Cały ten fragment zagraj dwa razy pod rząd. Wybrzmiewanie każdego dźwięku skracam poprzez zaprzestanie dociskania go do struny. Dociskam tak naprawdę tylko tą strunę, na której chcę grać. Zwróć uwagę na tłumienie nadgarstkiem, czyli musisz umieścić tutaj prawą rękę tak, aby dotykała lekko końcówek strun przy mostku. Kiedy udało Ci się już zagrać dwa razy akord bemol, następnym będzie akord G-dur, który również gra się dwa razy. Przesuń ten kształt o jedną strunę wyżej i jeden próg dalej. Teraz masz już złapany akord G-dur, który ogrywamy tak samo po tych strunach, które są złapane w takiej samej proporcji jak poprzedni akord. Jak widać, ten ostatni dźwięk również gram palcem środkowym, lecz o dwa progi dalej, czyli z czwartego progu na drugi próg struny czwartej został przesunięty. A na sam koniec zagrywki musisz zagrać akord D-dur oraz D maj siedem. Zobacz, jak to zrobić. Aby złapać D-dur, przypomnij sobie, jak chwytało się pierwszy chwyt. Wyglądał tak, tylko był zagrany od drugiego progu i teraz zamienimy ten palec na mały palec o jeden próg dalej, czyli w tej chwili łapę piąty, siódmy, siódmy próg. Ogrywam to tak jak poprzednio. Ostatni dźwięk jest również na drugiej strunie, sugeruję zagrać go drugim palcem. Następnie nie gram tego akordu wyjątkowo dwa razy i od razu przechodzę na D maj siedem, piąty próg na strunie piątej palcem wskazującym, siódmy próg na czwartej strunie palcem serdecznym i na trzeciej strunie musisz zagrać próg szósty palcem środkowym. W ostatnim dźwięku wyjątkowo przechodzimy tym razem na wyższy dźwięk, czyli na siódmy próg palcem serdecznym bądź małym. Wybierz, który jest dla Ciebie wygodniejszy. Tak zagrany motyw zapętla się w tym utworze w kółko i w kółko, a więc przejdźmy teraz do sekcji, w której będę grał razem z tabulaturą. Postaraj się zagrać razem ze mną. Pomyślałem sobie, że jeśli oglądasz ten odcinek do końca, to lubisz popularne piosenki. W takim razie koniecznie zobacz to wideo, w którym pokazuję, jak zagrać piętnaście najłatwiejszych i najpopularniejszych polskich piosenek w akordowy sposób.